Cześć kochani, ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie informacje na mój temat znajdują się pod tym filmikiem, także bardzo serdecznie zachęcam. Tam również znajduje się opcja do subskrypcji kanału. Jeśli Wam się film podobał, to zachęcam do subskrybowania. Kochani, jeśli uznacie, że fajnie byłoby wystawić feedback na temat filmu lub o tym, co chcielibyście jeszcze usłyszeć, to proszę o komentarz. Tam również można nacisnąć dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco i w mojej społeczności, kochani. A dzisiaj będzie taki temat, jakim jest kłamstwa narcyza. Można powiedzieć, że jak ktoś chce, pina colada <laughs> albo po prostu inaczej mówiąc Pinokio, narcyz. No, każdy chyba zna tą bajkę, dlaczego ten e, nos rośnie. Także kochani, dlaczego narcyzi kłamią? No, dlaczego kłamią? Bo to jest ich naturalne środowisko. On to robi ciągle, on się tego nauczył, on po jakimś czasie nie, czy ona oczywiście, nie odróżniają tego, co jest kłamstwem, a co nie. Oni tak obrabiają różnego rodzaju historie przekazywane z ust do ust albo przeobrażane to, jak oni potrzebują, to znaczy jak w danej chwili chcą, mają plan, to tak dostosowują swoje kłamstwo do danego otoczenia. To znaczy trochę w jaką grę chcą grać, tak do otoczenia dają komunikaty, takie, które im są na rękę, ale oni nigdy nie robią tego bezinteresownie. Czy można winić narcyza na, za to, że tak jest? Kochani, zacznijmy od początku. Narcyz już w dzieciństwie tego się nauczył. On nie był najczęściej akceptowany i nauczył się tego, że jak czegoś nie zrobi, żeby się przypodobać osobie, z którą, której chce to zrobić, to są najczęściej rodzice albo opiekunowie, albo społeczeństwo, w którym funkcjonuje. On nauczył się, czy ona, żeby zrobić coś, żeby te osoby na niego zwróciły uwagę, żeby być akceptowanym, podziwianym, mieć mm, taką, można powiedzieć, miłość. On się tej miłości nauczył, jak ma postępować, żeby ją dostać. Więc wszystkim tak skrzętnie nauczył się manipulować i obrabiać tą prawdę w ten sposób, że przez lata uznał to za prawdę.
Wręcz dla niego czy dla niej to jest prawdą, bo ono tak bardzo przeinaczał według własnych potrzeb do danego otoczenia, bo przecież jeśli to była mama, to z mamą troszeczkę trzeba było inaczej. Jeśli to był tata, to z tatem jeszcze inaczej. Jeśli to był kolega z podwórka, no to żeby mieć kolegów, to też trzeba coś innego przekolorować, żeby był zaakceptowany, bo dzieci są różne. Jeśli to była ciocia, czy jakaś dalsza rodzina, brat, czy siostra, z którą się mieszkało, to jeszcze inaczej trzeba postępować. Więc on tak jakby zrobił się takim kameleonem, że zrobił wszystko, żeby dostać tą akceptację, żeby być lubianym, żeby być potrzebnym, a przede wszystkim, żeby był ten stały podziw i zainteresowanie jego osobą. I kiedy dziecko rośnie w, tak, w takim środowisku, przechodzi ten czas nastoletni, który jest najbardziej trudny, bo tutaj ujawnia się wiele cech narcyza i można powiedzieć, że on tutaj przechodzi jeszcze jedną wielką transformację ze względu na to, że uczy się tej tożsamości, więc to, co się nauczył w dzieciństwie, jest jeszcze zakorzenione w tym czasie nastoletnim, no bo tutaj się budzą różnego, demo, różnego rodzaju demony w nim, czy w niej oczywiście, ale mi bardziej będzie na nim ze względu na moją płeć mówienia, że to jest bardziej o nim, ale kochani, ja mam na myśli, że kobiety też są takie narcystyczne. Więc on tutaj się zacietrzewia w tym wszystkim swoim kłamaniu. Zobaczył, że to działa świetnie, że w ogóle prawda to w niczym nie pomaga, bo przecież jak powiedział prawdę, to nie był lubiany, nie był akceptowany. Więc no kurczę, no to po co mu właściwie ta prawda? I on się zastanawia, że po co ludzie mówią prawdę? Przecież z tego są kłopoty, najczęściej jest cierpienie, ludzie się obrażają, ludzie nie chcą czuć tej prawdy, więc on zaczął żyć w iluzji w dorosłym życiu. Nałożył taką maskę, która jest bardziej akceptowana przez środowisko, że dla niego to się wydaje coś naturalnego. On uwierzył w to, co głosi i w to, że ludzie nie chcą, nie chcą prawdy, nie chcą widzieć prawdziwego jego, ani ją, ze względu na to, że to naraża go na różnego rodzaju drwiny, na samotność, której on nienawidzi. Więc kochani, zobaczcie, jak narcyzi najczęściej oni nie umieją być sami. Ja zrobię kiedyś filmik, dlaczego oni cały czas muszą być z kimś, ale to jest na liście moich filmów. Mam tu jeszcze kilka, które tamten musi poczekać, inaczej mówiąc. Kochani, więc on nie może być sam. On potrzebuje cały czas tych powleczników, o których ostatnio mówiłam, że to też są narcyzi, tylko po prostu jakby nieujawnieni. Więc narcyz uczył się tego kłamania, uczył się, żeby to było jego naturalne środowisko.
Więc kochani, do czego też ten narcyz potrzebuje tego kłamania, tego dewaluacji, której sam doznał? Dlatego, że to jest zawsze wymierzone w kogoś. Jak on już ma tych powleczników, ma osoby, które go podziwiają, no to on musi być w jakimś związku. Bo przecież nic tak nie daje poklasku, jak taka osoba, na której można się wyżyć. Więc on będzie to wszystko kiedyś wobec swojej osoby stosował i na końcu po to, żeby ją uniżyć do tego samego poziomu, od którego on zaczął, bo jemu ktoś to robił, więc on sobie znajduje osobę, którą też na końcu, jak już on ją poniży, zdewaluuje, uzna, że on jest najlepszy, czy ona, tą drugą osobę najczęściej z takiego najbliższego środowiska zrobi jej to samo, co jemu zostało zrobione, czy jej. Kochani, to, że my nie możemy się uwolnić od takiej osoby, która z nami zawładnęła i która nami tak jakby mm, zrobiła nam to dewaluację w głowie, wszystko poniżyła nas, to może być osoba, która przez wiele lat i powtarzała nam różnego rodzaju rzeczy, które nas poniżają, które obniżają naszą wartość, którą powodują, że my czujemy się jak przysłowiowe nic, już nie chcę powiedzieć w ogóle inaczej. On nad nami pracował najczęściej przez wiele lat. My uwierzyliśmy w iluzję życia. Tak jak on i w iluzję tego, co on nam proponuje za życie i to, co on nam proponuje za rzeczywistość. Dlaczego tak jest? Bo on tak jakby stosował dla nas krocz po kroczku taką hipnozę. Zmieniał nasze, naszą percepcję rzeczywistości, wpłynął na naszą świadomość i podświadomość. Powolutku, on nie zrobił tego od razu. Więc najczęściej taki narcyz, kłamca, taka pina colada, czy pinakiolada, jak wy sobie to chcecie, no chodzi mi tutaj o tą bajkę o Pinokiu, że on zrobił to powoli. Najczęściej na początku on nas chwalił, później troszeczkę obniża powoli. Nigdy się to nie robi od razu, tylko na przykład jeśli chwalił nas za to, że jesteśmy piękne, no to później powie, no a wiesz, dzisiaj to już nie wyglądasz tak jak ostatnio. No to jest już troszeczkę obniżenie, ale nie za bardzo. On nie, nie wejdzie od razu do dołu, dlatego że szybko byśmy się kapli, a to chodzi o powolny proces, po to, żebyśmy uwierzyli w to, co on nam przedstawia i to, jak nam przedstawia tą daną rzeczywistość. Więc to jest stosowana przez niego taka powolna hipnoza. Dlaczego, kochani, hipnoza jest tak szkodliwa, jeśli jest y, stosowana przez narcyzów? Dlatego, że jak on na coś mówi i wpłynie na tą podświadomość i świadomość naszego mózgu, to my się do tego przekonamy.
Narcyz to jest też taka osoba, która świetnie wyczuwa kłamstwo. No bo on jest w tym perfekcjonistą, on nie uczył się rok ani dwa, tylko najczęściej kilkanaście lat od samego dzieciństwa, więc jeśli, kochani, my chcemy się czegoś nauczyć i praktykujemy to przez wiele, wiele lat, no to jak? Będziemy w jakimś momencie perfekcjon- perfekcjonistami i wtedy on najczęściej szybko wyłapuje i my sobie powiemy, o, ten człowiek ma szósty zmysł, on wiedział, że tam ta Kaśka czy Zośka kłamie, czy Franek. On szybko to wy- wyłapuje, bo sam to robi perfekcyjnie. On odwraca to w taki sposób, że jak idziemy z nim w towarzystwo, to on świetnie manipuluje tymi osobami tak, żeby sprzedać swoją bajkę, swoją rzeczywistość w taki sposób, żeby całe otoczenie danego kręgu w to uwierzyło. I tu jest bardzo, kochani, ważna rzecz, że przypomnijmy sobie chwilę, kiedy poznaliśmy narcyza i czym on nas tak zafascynował. W jaki on obszar życia mógł nacisnąć u nas, żeby zobaczyć, że my tego potrzebujemy. Dlatego on najczęściej wybiera osoby, które tego potrzebują, z którymi on da sobie radę, bo jakby on by wybrał taką osobę, która wyczuwa kłamstwo i wyczuwa fałsz, wyczuwa takie życie w iluzji. Kochani, nie, my, nie mylmy z tym, że mamy intuicję, bo intuicja, często kobiety tak to zawodzi, że ona czuła intuicyjnie. Intuicja działa wtedy, kiedy my mamy dobry kontakt ze sobą i kiedy my jesteśmy wyczuleni na swoją prawdę i my jesteśmy tacy zacietrzewieni, ale w tym, co my myślimy, w tym, jakie my mamy poglądy, to wtedy nasze ciało czuje, jak spotka narcyza. On, może my tam coś biega dobrze, jak to, co on mówi, dobrze do, jakby jest dla nas przyjmowalne, ale jakoś podświadomie nasze ciało mówi, o, coś, coś nas tutaj opiera się, jeśli chodzi o tego człowieka, to do nas, jakby my go słuchamy, ale to do nas nie trafia. Zawsze coś z tyłu głowy do nas mówi, ale to tylko, kochani, w przypadku, kiedy my mamy dobry kontakt z własnym ciałem, ze swoim jestestwem prawdziwym. My często mamy, co jest bardzo ciekawe, że tutaj pomaga. Ja wiem, że niektórzy ludzie praktykują, inni po prostu w to w ogóle nie wchodzą, nie wiedzą, co to jest i jak. Tutaj bardzo pomaga medytacja. Medytacja w ogóle pomaga nam przyswoić pewne myśli, A że podczas nawet praktyki, to z czym my mamy problem, my sobie możemy w ten sposób w postaci medytacji poradzić z tym. To nie będzie, że my raz pomedytujemy, dwa, trzy, ale my się poprzyglądamy temu, co do nas przychodzi. To znaczy, że jeśli mieliśmy kontakt z narcyzem i my sobie przez jakiś czas następny codziennie będziemy medytować na temat tych myśli, które on nas zainfekował, można było powiedzieć, i coś w nas zostało, ale my wiemy, że to dla nas nie jest dobre, że ten człowiek jakby rzucił haczyk na nas i my zaczniemy medytować, dlaczego to do nas przyszło, gdzie jest ta ciemna strona, której, z którą my jeszcze nie poradziliśmy sobie. Każdy je ma, także kochani, tutaj się nie martwcie, że coś do Was przyszło niechcianego. To bardziej chodzi o to, że czemu, nie że czemu do Was przyszło, tylko czemu Wy się zahaczyliście. Nie, bo to są takie haczyki, które narcyz jakby rozsiewa wśród innych. Kochani, i dlaczego to jest aż takie ważne, żeby się nie dać zacietrzewić takiemu mm, narcyzowi? Dlatego, że on ma zawsze wyższy cel. On będzie chciał nas zdegradować. Jego kłamstwa są zawsze dla niego, mają inne dno i one są zawsze usprawiedliwione. One zawsze są powleczone takimi rzeczami, które powodują zrozumienie u innych. A on tak zrobił, bo musiał. No nie miał biedak innego wyjścia. No ona tak musiała, no bo przecież spotkałoby jej to czy tamto. Nie, kochani, oni nie wzięli odpowiedzialności za swoje życie, więc musieli przerzucić tą odpowiedzialność za kogoś innego. Kochani, dorosły człowiek, który ma lat trzydzieści, czterdzieści, on się tłumaczy i nie chce wziąć odpowiedzialności za swoje życie, on tłumaczy tego męża, on tłumaczy tą żonę. No kochani, no Boże Święty, no ja wiem, że pewne rzeczy są dla nas trudne do zrozumienia, ale jeśli jesteśmy przez długi czas w takim związku, doznaliśmy takiej hipnozy, to my musimy sobie zadawać co chwilę te same pytania. Dlaczego my na to pozwalamy i dlaczego ktoś będzie zmieniał naszą percepcję rzeczywistości jakimiś słowami. Oczywiście on je będzie powtarzał diametralnie. Ja zawsze mówię, że jest jakiś substytut, który powoduje, że ta osoba trwa w tym związku. Zawsze coś jest. I dopóki się jakiś boom nie wydarzy, taki wielki boom, bo trudno jest odejść takiej osobie, która była tam z piętnaście lat, z dwadzieścia, nawet czasem więcej, nawet i dziesięć to już jest bardzo trudno. Mówi się, że te osoby są bardzo słabe, ale kochani, dlaczego my pozwoliliśmy na to do samego początku i dlaczego narcyz nigdy nie pozwala, żeby ktoś za blisko się koło tej osoby, którą on chce zdominować, kręcił? Tak, bo ta osoba nie może jej jakby odciągać od tego. Ona jest przeszkodą, więc zawsze się dewaluuje tą osobę w oczach tej osoby, która ma być po prostu zdominowana, ma być zniszczona, więc ona nie może mieć ani żadnej przyjaciółki, ani osoby bliskiej, czasem to są rodzice, więc rodzice też nie mogą, więc tutaj jakby sytuacja jest, a ja nie wtrącam się w życie córki czy w życie syna, no dobra, ale to, że oni są w pewnym momencie krzywdzeni i nie chcemy pomóc temu swojemu dziecku wyjść, no oczywiście na siłę nic nie zrobimy, ale to, że na przykład sama jestem rodzicem i gdybym wiedziała, że moje dziecko w ten sposób jest, doznaje takich rzeczy przez dorosłe osoby, będąc dorosłym człowiekiem i pozwala na to, to też w pewnym momencie przynajmniej bym wyraziła swoje zdanie. No nie mogę na siłę tego zrobić, żeby zabrać go z tego związku, czy zabrać go z tej relacji, no bo cóż możemy, ta osoba jest dorosła, ale jakoś rodzicielska odpowiedzialność nie, nie pozwoliłaby mi przynajmniej nie spróbować zainterweniować. Czasem jest tak, że narcyz y, tak odgania rodziców czy teściów po to, żeby w ogóle nie mieszali w tym życiu tej rodziny. Jeśli to jest związek, jeśli to jest rodzina, jeśli są dzieci, to czasami mm, przez długi czas dziadkowie nie widzą swoich wnuków i cóż mogą zrobić? Kochani, także patrzmy, jak bardzo to nas bezcześci. Życie w iluzji to nie jest życie prawdziwe. Więc jeśli my chcemy żyć w iluzji, to trzeba się zastanowić, dlaczego. Dlaczego my nie chcemy rzeczywistości, tylko chcemy żyć w iluzji? Jaka w naszej podświadomości bajkowa teza dalej daje poklask w naszym dorosłym życiu? Że my chcemy, najczęściej u kobiet to jest jakaś bajka, że przyjdzie, yy, że przyjdzie rycerz i nas zabierze na białym koniu, on nam stworzy w ogóle bajkowy świat i my tam tylko będziemy. No tylko będziemy, że skoro my chcemy wejść w taką iluzję, mamy romantyczną wizję miłości i na odwrót, że u mężczyzn no to kobieta musi być tylko jakaś i musi mieć to coś, a resztę sobie zbudujemy na własnej iluzji. No to jak my chcemy tak żyć, no to spotka nas cierpienie i będzie nam bardzo trudno wyjść z tego. Bardzo i najczęściej przy pomocy osób trzecich ciężko wyskoczyć z takiego związku jest. Narcyz zawsze będzie dostosowywał swoje kłamstwo do rzeczywistości.
Będzie alienował dziecko, będzie stosował gaslighting. Gaslighting to jest chyba podstawowe narzędzie każdego kłamiącego narcyza. Zresztą, no, mówiąc kłamiącego, no jakby kłamstwo to jest na porządku dziennym u narcyza, więc jak się wyrazimy, że to tylko narcyz, więc no, jego podstawowa broń to jest kłamstwo. Gdyby on kłamstwo wyrzucił ze swojego życia, to kim on by był? Przecież on ma cały czas maskę na twarzy, gdziekolwiek, czy on by był w pracy, czy on by był w domu, on chyba jej w ogóle nie ściąga. No bo po co? To, to wszystko zależy. On jakby był w swoim naturalnym środowisku, to nie wiem, czy on by w ogóle umiał się zachować, więc takie coś jest do wyleczenia mega trudne. Ja nie wiem, czy dla narcyza w ogóle takie coś byłoby warte, bo on ma tych masek tyle, że nie wiem, czy tutaj nawet farmakologia by pomogła, łącznie z psychoterapią. Więc kochani, tak jakby wyczuć to kłamstwo u, w naturalnym środowisku narcyza jest bardzo ciężko. A jeśli my lubimy, co nie, to nie wzbudza, wzbudza u nas żadnych podejrzeń, to, że ktoś tak naturalnie kłamie, naturalnie, bo kochani, to na początku bardzo, jeśli mamy takie sporadyczne kontakty z takim narcyzem, jest to trudno wyczuć. My musimy mieć, tak jak powiedziałam, tą intuicję bardzo wyostrzoną. Ale to nie jest do niezrobienia, to nie jest tak, że my nie mamy szans odkryć tą osobę. My mamy na to szansę, my mamy szansę na to, żeby nie wejść w ogóle w ten związek. Kochani, znowu będę mówiła o tej takiej ale charyzmie, o tym zawsze, że on ma wianuszek osób koło siebie albo jest samotnikiem i zawsze dużo deklaruje o sobie niż więcej niż robi. No bo tak jakby słowo u niego też jest narzędziem. No, no jak inaczej kłamać? Przecież słownie. Ale uwaga, bo narcyzi często mają jakiś dobry fach i oni są w pewnych dziedzinach naprawdę przynajmniej średnimi fachowcami. No bo on musi mieć coś poparte, coś, co będzie jego atutem w kłamaniu. Więc najczęściej to może być w jakiejś dziedzinie chłop ogarnięty, czy kobieta w jakiejś dziedzinie, która naprawdę będzie niezłym ekspertem. Ale ona będzie przez to budowała też swoją siłę i z tych swoich powleczników i będzie to wykorzystywała do własnych celów. Także kochani, nawet jeśli nam się wydaje, że na początku ze związku narcyzem to złapaliśmy Pana Boga za nogi, to na końcu będą nas ciągnąć za te nogi. Niestety. Jeśli się pozwolimy mu na to, to będzie i tak to dla nas bardziej szkodliwe, niż byśmy nie pozwolili mu w ogóle wejść. Nie, my go nie unikniemy w naszym życiu, ale nie wpuśćmy go tak głęboko, żebyśmy nie mogli wyjść. Bo to jest mega trudne i to są zawsze fachowcy, którzy <laughs> przechodzą z jednej ofiary do drugiej, bo on musi mieć kogoś gnębić, bo inaczej on nie będzie czuł tak jakby swojej siły i swojego wizerunku, bo to nie tylko chodzi o siebie w obrazie innych, ale to, że on stanie przed lustrem i może być z siebie dumny. A z czego jest dumny? Ze swojej maski, kochani. Także czekam na jakiś feedback w postaci komentarza. Nie dajcie się, bo to jest coś mega dla nas frustrującego i może nas ograbić z wielu, z wielu rzeczy w naszym życiu. Nie tylko tych materialnych, ale tych najcenniejszych w sobie. Jak zawsze dziękuję za poświęcony czas i wszystkiego dobrego.